Witam. Dzisiaj, jak widzicie, praca na grubo. A mianowicie wymieniam tylnie tarcze hamulcowe i klocki. Już jestem w połowie drogi, ale zaraz opowiem co i jak. Na sam początek wiadomo, lewarek podnosimy, ściągamy koło. Później, jak już macie ściągnięte koło, teraz będziemy trochę łatwiej opowiadać. To jest zacisk hamulcowy. Z tyłu za nim ma prowadnicę. Na sam początek odkręcamy prowadnicę od jarzma, która jest, o, które tutaj tam sobie jest dokręcone do tarczy. I teraz tak. Są jeszcze takie kapturki, trzeba je tam podważyć nożem i zdjąć. Są na klucz imbusowy 7 mm. Odkręcacie. Wiadomo, tłoczek jest wysunięty, więc jeśli już odkręcicie, trzeba je trochę wysunąć i później jeszcze odpinacie. O, takie zabezpieczenie. Ono jest tu na jarzmie. Tak sobie siedzi i trzyma klocki. No, to też możecie to najpierw w sumie odpiąć w pierwszej kolejności. To też wystarczy podgiąć śrubokrętem i gotowe. I gotowe. I tak, później następny zacisk zbijamy młotkiem. Później jarzmo jest przykręcone tu od drugiej strony na klucz 17. No i na sam koniec tutaj podświetlę. Tutaj jest przymocowana tarcza. To jest przymocowana tarcza. Zaraz zapalimy światło na czujce. O, trochę widniej. Tarczę jak macie nałożoną, to tutaj, gdzie jest to miejsce wycięcia, widać w tej osłonie przeciwpyłowej, to bierzemy duży młotek. O, ja mam taki, nie wiem, on jest gramowy, ale dość ciężki. I jak już macie tą śrubkę odkręconą, tutaj jeszcze można trochę oczyścić na piaście, dać jakiegoś odrdzewiacza między śruby i tak dalej. To tutaj w to miejsce walicie w ten sposób, żeby tarcza wam się zbiła. Musi być naprawdę mocne uderzenie, no bo ona siedzi dość sztywno. Później warto sobie, o, tak jak widzicie u mnie, do żywego ładnie wyczyścić piastę, żeby tak wyglądała, jak jest.
Dobra, zaraz następne. Ciąg dalszy. I teraz dalej. Żeby cofnąć tłoczek, potrzebny będzie taki zestaw do cofania tłoczków. Ja mam jakiś taki najprostszy. No generalnie bardzo łatwy, wystarczy tam wybrać odpowiednią wielkość tego, co ma być wtłaczane. Ciężko mi jest to jedną ręką zrobić, ale zakładacie tak, później blokada, zakłada się to tak, tą śrubą się dociska i później zgodnie z ruchem wskazówek zegara tłoczek się cofa. I tak to wygląda. Jest mnóstwo filmików w internecie, jak to zrobić. W samym jarzmie tutaj te prowadnice zacisku warto jest, to zaraz zrobię, warto jest przetrzeć szczotką drucianą, żeby to było czysto. Co do samej tarczy. Ja kupiłem Zimmermany Sporty, tarcze plus klocki na tył. Zobaczymy, jak się będą sprawować. Warto jest przed montażem użyć tutaj, mam tam jakiegoś zmywacza, chociaż one nie są tłuste, tylko Zimmerman stosuje, nie wiem, jakieś takie inne tam zabezpieczenie, nie wiem, jak to się nazywa. No ale tak to w skrócie tyle. Wyczyszczona piasta do gołego, tak wygląda tutaj, zero nalotów, nic, ma być ładnie równo. I możecie jeszcze tam trochę wyczyścić zacisk, ewentualnie prysnąć czymś, ale ja to tam chyba nie będę tego robił. Dobra, przechodzimy do montażu i pokażę wam efekt finalny, jak wygląda na kole z jednej strony przynajmniej. No i po złożeniu tak to wygląda. Zacisk koło. I bierzemy się do drugą stronę, to jeszcze posmarowałem trochę pastą miedzianą te końcówki. Tam to w sumie dobrze oczyściłem, ale no, niech zostanie. Koło za chwilę wejdzie jeszcze. Gdzieś tu mam. Dałem jeszcze dystansy. Nie wiem, czy skadruję. O, ja mam jeszcze dystansy 20 mm. Japan Racinga. W miarę lekkie, fajne. Kółko dobrze wystaje na nich. Także jak coś, to również polecam. Nie jest to druga impreza, a naprawdę warto. O, teraz.
To była pewność, że zamówiłem Zimmermana, jak ktoś mi nie wierzy na słowo. To teraz jeszcze raz po kolei dla przypomnienia. Druga strona. Ja jeszcze muszę ściągnąć dodatkowo dystans. Najpierw ściągacie zabezpieczenie. Tu jeszcze z tej strony dodatkowo jest czujnik od klocków, który trzeba wypiąć, no on jest jednorazowy. I tam on idzie z tyłu. Tu jeszcze trzeba rozebrać nadkole. Tu gdzieś jest pod nadkolem wpięty. <coughs> Także na razie robimy to. No i dobra, tu już mam ściągnięte. Dystans jest ściągnięty. To jest ściągnięte teraz tak. Tutaj z tych kapturki ściągamy. Z jednej tam od spodu, z drugiej strony imbuls 7 i odkręcamy zacisk. I teraz tak, zacisk tu już odkręcony sobie leży, klocki wyciągnięte. I teraz tutaj jest jedna śruba do zacisku, gdzie mam klucz i o, tam jest druga śruba do zacisku, do jarzma. No i trzeba je po prostu odkręcić. Jarzmo czyścimy. Tu już mam odkręcone praktycznie. Dobra, teraz tak. Jarzmo ściągnięte. I tutaj ta mała śrubka wykręcona. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której zapomniałem powiedzieć. Nie wiem, czy będzie widać. Tu przez ten otwór, przez jeden z otworów ze śrub akurat tutaj jest, czekajcie, tak wam pokażę. No, przez ten otwór. Tam w środku zdejmę tarczę, to wam pokażę. Jest samoregulator od tego. Samoregulator od hamulca ręcznego. Jego trzeba skręcić. Skręca się go ruchem takim, tutaj trzeba go tam odnaleźć w otworze, tak? Wsuwa się śrubokręt i tamtą zębatkę trzeba, tak jakby śrubokręt do góry, trzeba ją skręcić. Tego nie będzie widać, mam ze sobą aparat. Tej zębatki, ja to ledwo widzę. Aparat nie uchwyci. Trzeba ją skręcić. W innym wypadku może wam ta tarcza po prostu może wam nie zejść. Bo będzie ją trzymać. No a tam na rancie, z tyłu na rancie, na tarczy jest taki rant. Dobra, teraz tak, bierzcie duży młotek. Tu jest takie wycięcie. Ja zawsze w to tutaj walę, ale od tej strony. I musicie po prostu tą tarczę parę razy uderzyć.
Aż puści. Jeszcze nie puściła. Jeszcze nie. No nic. Nic na razie się nie dzieje. No, zaczyna delikatnie odchodzić, ale muszę mieć dwie ręce, także pokażę wam efekt końcowy. No, parę uderzeń z dobrej ręki i proszę bardzo. Ona sama odskoczy. Tu nie ma opcji. Teraz tak, czyścimy piastę. Czyścimy piastę. O, to jest ten samoregulator. Jak widzicie, tu jest otwór, tu samoregulator. I wykonujecie. Kurwa. Z tym światłem to i tak nic nie będzie widać. Tu, o. I wykonujecie taki ruch. Zaraz może inaczej na piaście to zrobię. O, tu. Przez ten otwór. I to już on jest skręcony. Ale podkręcacie go po prostu sobie w górę, żeby on na maksa się zwęził, wtedy wam tarcze zajdą lepiej. Dobra, to teraz czyszczenie piasty i wszystko składamy w odwrotnej kolejności. Tutaj taka mała ciekawostka, jeśli chodzi o czujnik. Jest za nadkolem schowany. Tutaj już go odpiąłem. Biała wtyczka. Proszę bardzo. Tam jest schowany. Tu idzie, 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 idzie tam. I o, tutaj już go wyciągnąłem. Niestety się urwał. Jest gdzieś tam w klocku. Czy był? Nie ma większej filozofii, no. Jak zobaczycie czujnik, zobaczycie klocek, to będziecie wiedzieli jak, co i jak do siebie pasuje. Ujęcie końcowe. Za dużo nie widać, bo lampka się rozładowała. Możecie mi wierzyć na słowo, że są <laughs> założone. Hamują bardzo w porządku.
Gdybyście mieli jakieś pytania odnośnie wymiany lub jakiekolwiek inne odnośnie E46, to zapraszam. Na razie, cześć.